Dzień dobry, chciałabym pokazać Państwu, jak wygląda zestaw zakupiony w roku dwa tysiące czternastym. Tu aż nitki już się popruły, w niektórych miejscach nie widać, ale używam go regularnie od czternastego roku w warunkach domowych. W sumie po zmianie mieszkania obskoczył dwa domy, do tej pory obskakuje dwa samochody osobowe i mąż regularnie też używa, e, szczególnie te ze zestawu samochodowego do ciężarówki, ponieważ one są troszeczkę większe, lżej mógł włożyć rękę. Nic się z tym nie dzieje, kształt jest zachowany, z tym, że niektóre może nie są idealnie białe, ze względu na to, że mąż tym myje zbiorniki z ropy, felgi w samochodzie ciężarowym nie są śnieżno-białe, ale funkcje swoje zachowują po prostu po dziś dzień. I jedna, i druga strona sprawuje się świetnie, łapacze kurzu, rewelacja, wszystkie sunbeamy są w idealnym kształcie, kolorze, rozmiarze, tutaj nic się nie zmieniło absolutnie. I to są te, które mąż ma w samochodzie, często używa tego jako po prostu zamiast płynu do naczyń. One są już troszkę inaczej wyglądają, no ale od czternastego roku życia, od czternastego roku używania jak najbardziej wszystko dalej funkcjonuje, jest w pełni użyteczne. Polecam serdecznie. Rzep, wszystko, sześćdziesiąt procent kauczuku, czterdzieści procent gumy. Wszystko się trzyma, funkcjonuje, błyskawicznie myje okna. Mop, drążek do mycia albo wysokich okien, albo ścian, albo do kurzu. Wszystko działa, funkcjonuje, w sumie nie ma żadnych usterek. Tutaj nalepka się troszeczkę zdarła, ale to bardzo fajny, bo jest regulowany. Każdy w zależności od swojego wzrostu może do-, dopasować go do swoich potrzeb i po prostu używać, korzystać, cieszyć się życiem bez używania chemii w gospodarstwie domowym.